Początek Wyższego Seminarium Duchownego w Lublinie należy łączyć z przybyciem do miasta Zgromadzenia Misjonarzy Świętego Wincentego a Paulo. Zakon ten, założony w pierwszej połowie XVII wieku we Francji, zajął się organizowaniem seminariów duchownych, wychowywaniem młodych księży i misjonarzy ludowych. W 1698 roku Anna Zbąska, wdowa po podkomorzym lubelskim, uczyniła fundację dla księży misjonarzy w postaci majątku Maciejowice. W roku 1700 przekazała 260 tysięcy złotych z myślą o założeniu w Lublinie domu dla Zgromadzenia Księży Misjonarzy, co zrealizował ówczesny wizytator zgromadzenia, późniejszy biskup poznański ksiądz Bartłomiej Tarło. Zakupił od benedyktynek sandomierskich kamienicę murowaną zwaną Sucharabską na przedmieściu lubelskim wraz z budynkami gospodarczymi i ogrodem. Nazwa kamienicy związana jest z rodziną Sucharabskich, właścicieli tych terenów w początkach XVII wieku. W roku 1616 na zlecenie rodziny kamienica została przyozdobiona medalionami wyobrażeń władców Polski i prac polowych, zachowanymi do chwili obecnej. Wzgórze to odgrywało ważną rolę w okresie reformacji jako ośrodek Arian na terenie Lublina i okolic. W latach 1701-1714 otrzymują księża misjonarze cały szereg darów, które pozwalają przystąpić do budowy budynków przeznaczonych do właściwego funkcjonowania seminarium i wyposażyć zgodnie z wolą ofiarodawców. Liczne dary okolicznej szlachty, mieszczan lubelskich, jak też dotacje biskupów pozwoliły dokonać właściwej erekcji seminarium 8 października 1714 roku przez biskupa krakowskiego Kazimierza Łubieńskiego. Na mocy aktu erekcyjnego seminarium księża misjonarze mieli obowiązek wychowywać trzech kleryków.
W latach 1714-1730 wybudowano kościół pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, prawdopodobnie według planu księdza Mikołaja Augustynowicza i proboszcza w Dysie. Konsekracji dokonał dnia 13 września 1739 roku biskup Michał Kunicki, sufragan krakowski. Z okresu budowy kościoła pochodzi budynek łączący kościół z kamienicą. Do seminarium prowadzonego przez księży misjonarzy przyłączone były inne okoliczne seminaria. Największe zmiany seminarium lubelskie przeżyło w kontekście zawirowań politycznych, które przetoczyły się przez te tereny do końca XVIII wieku. Zmiana przynależności państwowej po upadku Rzeczpospolitej spowodowała także zmiany w organizacji Kościoła. W roku 1790 w wyniku decyzji Sejmu został złączony archidiakonat lubelski z diecezją chełmską, tworząc nową diecezję chełmsko-lubelską. Ostatecznie, na prośbę cesarza austriackiego, papież Pius VII zniósł diecezję chełmską, a utworzył z jej części ziem oraz z diecezji krakowskiej, poznańskiej, płockiej i łódzkiej nową diecezję lubelską dnia 23 września 1805 roku. 2 lata później seminarium lubelskie liczyło 16 alumnów i 7 profesorów. Po utworzeniu Księstwa Warszawskiego, pomimo nieprzychylności rządu, rozpoczyna się dla seminarium okres bardzo pomyślny. W okresie Królestwa Kongresowego liczba alumnów ciągle wzrasta. W 1831 roku dochodzi do 30 osób. Aktywny udział w powstaniu listopadowym biorą alumni i profesorowie. Od klęski powstania rozpoczyna się powolny upadek seminarium lubelskiego pod względem materialnym. W związku z konfiskatą majątków kościelnych pogorszyła się sytuacja bytowa mieszkańców seminarium. Wykłady odbywają się w ciężkich warunkach lokalowych z powodu braku miejsca. Alumni mieszkają w salach, gdzie nie ma podłogi. W zimie mieszkania są słabo opalane z powodu braku funduszów na opał. Z tym okresem związana jest kwestia budowy kaplicy seminaryjnej.
Kościół, który znajdował się przy seminarium, był udostępniany okolicznym wiernym, co nie pozwalało zachować właściwego rytmu seminaryjnego. Nowe stulecie rozpoczęto od złożenia wotum Matce Boskiej. Dnia 1 maja 1905 roku rektor Nojszewski otrzymał od gubernatora pismo pozwalające na wystawienie w ogrodzie seminaryjnym statuły Matki Boskiej z napisem 1854-1904, pamiątka 50-letniego jubileuszu ogłoszenia dogmatu Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. W latach 1907-1908 został wzniesiony ostatni budynek kompleksu seminaryjnego, tzw. Nowy Gmach. Dzięki ofiarności wiernych, jak i księży, prace rozpoczęte zostały od powołania 24 lipca 1907 roku przez księdza biskupa Jaczewskiego Komitetu Budowy. Cały nowy gmach powstał w ciągu 4 miesięcy. Władze seminaryjne, mając większe pomieszczenie do dyspozycji, przyjęły za pozwoleniem księdza biskupa większą liczbę alumnów. Rok akademicki 1908-1909 rozpoczęło 108 alumnów. W okresie I wojny światowej w seminarium stacjonowało wojsko austriackie. Dnia 1 października 1918 roku zostało ono wycofane. Rok 1918 w sposób szczególny zapisał się w historii naszego seminarium. Na prośbę konferencji biskupów, która zatwierdziła plany księdza Idziego Radziszewskiego, dnia 17 sierpnia 1918 roku pozwolono na założenie Uniwersytetu w Lublinie, dzisiejszego KUL-u Jana Pawła II, który korzystał z bazy lokalowej Seminarium Duchownego. Biskup Fulman bez trudności zgodził się na odstąpienie nowego gmachu uniwersytetowi. W tym gmachu oraz w budynku pobernardyńskim studiowała w pierwszym roku akademickim 447 osób, w tym Wydział Prawa i Nauk Społeczno-Ekonomicznych 269 osób, natomiast na prawie kanonicznym 9 osób i na teologii 9 osób.
Uniwersytet przebywał w gmachu seminarium do chwili, gdy zostały zaadoptowane budynki koszar świętokrzyskich. Rok 1920 jest przełomowym w dziejach seminarium. Liczne powołania, jakie w tym okresie nastąpiły, powodują, że po kilku latach biskup jest zmuszony ograniczyć ilość miejsc w seminarium, ponieważ potrzeby diecezji zostają zaspokojone. W czasie II wojny światowej został uszkodzony kościół seminaryjny. Po aresztowaniu biskupów 17 września 1939 roku budynki kurii i seminarium zostają zajęte przez Niemców. Nowy gmach został przeznaczony na szpital od chwili wybuchu wojny z ZSRR. Seminarium duchowne zostało usunięte z Lublina do Krężnicy, w domu sióstr Szarytek, z zastrzeżeniem, że nie mogą być przyjmowani nowi seminarzyści. Po wyzwoleniu seminarium w Krężnicy Jarej liczyło 19 alumnów. Powrót do Lublina nastąpił 14 kwietnia 1945 roku do starego gmachu. Nowy w dalszym ciągu zajęty był przez wojsko do roku 1946. W roku akademickim 1945-46 seminarium zostało połączone z KUL-em. W 1947 roku rozpoczęła się kwesta, dzięki której była możliwa odbudowa zbombardowanej części seminarium, refektarz i okoliczne pokoje profesorów. Koniec lat 70. to rozbudowa nowego gmachu o jedną kondygnację i budowa nowego gmachu biblioteki. W latach 1995-96 dokonano remontu kościoła, a w roku 1998 rozpoczęto budowę auli wielofunkcyjnej. Cały kompleks zabudowań seminaryjnych jest położony na wzniesieniu nieopodal archikatedry lubelskiej. W jego skład wchodzą kościół pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, kaplica, obecnie używana na potrzeby obrządku bizantyjsko-ukraińskiego, kamienica Sucharabskich, tzw. Stary Gmach, najstarsza część zespołu seminaryjnego oraz tzw. Nowy Gmach, zasadnicza część zespołu budynków. Kościół seminaryjny jest zbudowany na planie krzyża greckiego, orientowany, z kopułą w przecięciu ramion krzyża i opatrzony wysoką latarnią, zwieńczony berłem z kulą i krzyżem. Całości planu dopełniają prostopadłościenne aneksy przy przecięciu ramion krzyża, tworzące nawy boczne.
Wyposażenie kościoła jest jednolite w stylu późnobarokowym. Stanowią je ołtarz główny, cztery ołtarze boczne, ambona i stalle. W ołtarzu głównym umieszczony jest obraz Przemienienia Pańskiego autorstwa Szymona Czechowicza. Nad nim owalny obraz Boga Ojca, a na zasuwie obraz świętego Stanisława Kostki. Na zakończeniach nawy poprzecznej znajdują się ołtarze Matki Bożej i świętej Barbary. Na przecięciu nawy głównej i poprzecznej znajduje się ołtarz świętego Wincentego a Paulo. Vis-a-vis tego ołtarza jest umieszczona ambona ozdobiona figurami ewangelistów oraz Chrystusa Króla. Ostatni z ołtarzy, Pana Jezusa Ukrzyżowanego, jest umieszczony na zakończeniu południowej nawy bocznej. W prezbiterium znajdują się późnobarokowe stalle. Na chórze muzycznym umieszczone są organy z roku 1889, rozbudowane w latach 1971-73. W latach 1995-96 miał miejsce remont świątyni. Z tego czasu pochodzi ołtarz posoborowy, ambona i miejsce przewodniczenia. Od strony północnej do prezbiterium przylega zakrystia z kasetonowym stropem pochodzącym z końca XIX wieku, z której jest przejście do kaplicy i gmachu seminaryjnego. Kaplica została wybudowana w roku 1890 w stylu neogotyckim na planie prostokąta zamkniętego apsydą. Z zewnątrz, powyżej linii okien, jest poprowadzony fryz arkadowy. Wnętrze posiada sklepienie krzyżowo-żebrowe. Ponieważ służy ono obecnie dla kultu bizantyjsko-ukraińskiego, jest w niej umieszczony ikonostas autorstwa profesora Jerzego Nowosielskiego. Najstarszą część zabudowań seminaryjnych stanowi XVI-wieczny budynek zwany Starym Gmachem. Tak zwany Nowy Gmach został wybudowany w stylu neoklasycystycznym na planie litery T. Od zachodu i południa zabudowania seminaryjne otacza ogród z wytyczonymi alejami.